Witamy serdecznie na webinarze EasyBanking, bezpieczny e-banking online w SAP. Ja nazywam się Kamila Burzała, w firmie BCC zajmuję się modułem finansowym systemu SAP oraz wdrożeniami produktu EasyBanking. EasyBanking jest rozwiązaniem umożliwiającym bezpośrednią komunikację systemu SAP z systemem bankowości elektronicznej za pomocą usług sieciowych. Rozwiązaniem przygotowanym w oparciu o standardy ujęte w rekomendacji Rady Banków Polskich oraz o międzynarodowy standard ISO 20022. Odbywa się w trybie online poprzez komunikaty w formie plików XML przy wykorzystaniu technologii web service. Całość komunikacji jest zabezpieczona poprzez kanał HTTPS z wykorzystaniem dwustronnego SSL, co oznacza, że system bankowy identyfikuje nasz system SAP, a system SAP weryfikuje system bankowy. Dzięki temu zapewnione jest bezpieczeństwo przesyłu danych, jakiego nie posiadamy w przypadku importu i eksportu plików z systemu. EasyBanking eliminuje możliwość ingerencji użytkownika w plik z płatnościami czy z wyciągiem bankowym. Rozwiązanie pozwala również na zmniejszenie pracochłonności związanej z rozliczeniami, oszczędza czas zajmowany przez czynności związane z importem, eksportem, obróbką plików. Dodatkowo wspólny standard wymiany danych pozwala na szybsze wdrożenie kolejnych banków oraz rachunków bankowych, niż ma to miejsce obecnie w standardzie. Rozwiązanie EasyBanking oferuje obsługę przelewów wewnętrznych, krajowych, zagranicznych oraz SEPA. Generowanie i wprowadzanie czy księgowanie do systemu pozycji intraday, księgowanie i pobieranie w formacie PDF wyciągów bankowych, generowanie raportu historii operacji dla danego zakresu dat, <clears throat> jak również generowanie raportu salda <clears throat> na rachunkach bankowych. Ponadto oferujemy obsługę rachunków wirtualnych czy śledzenie statusów zleceń, a także autoryzację płatności na podstawie kwoty płatności lub poprzez implementację podpisu kwalifikowanego i kierowanie płatności bezpośrednio do realizacji z poziomu systemu SAP. EasyBanking jest rozszerzeniem systemu SAP. <clears throat> Jest rozwiązaniem elastycznym z możliwością dostosowania do specyficznych wymagań firmy i realizowanych procesów biznesowych oraz łatwej rozbudowy o dodatkowe funkcje czy raporty.
Jako add-on EasyBanking bazuje na danych przechowywanych w standardowych tabelach SAP. Informacje o płatnościach są pobierane z wygenerowanego przebiegu programu automatycznych płatności. Z drugiej strony wyciągi są wprowadzane lub automatycznie księgowane i dostępne do dalszego procesowania w standardowej transakcji FEBAN. Przejdziemy teraz do prezentacji rozwiązania na systemie. Kontrola nad paczką wygenerowaną w standardowej transakcji F110, czyli automatyczny obrót płatniczy, który w standardzie umożliwia wygenerowanie pliku z płatnościami i import pliku do systemu bankowego, jest przejmowana poprzez dedykowaną transakcję EasyBanking. Wyświetlanie oraz edycja paczek, które są wygenerowane w standardzie, odbywa się w transakcji, która na ekranie selekcji posiada płacącą jednostkę gospodarczą, a także identyfikację i dzień wykonania, które są tożsame z identyfikacją i dniem wykonania wprowadzonym w standardowej transakcji. Umożliwia ona wyświetlanie paczek płatności dla danego zakresu dat, a także wybór rodzaju przelewu. Pod przelewem zwykłym kryją się przelewy krajowe, zagraniczne czy SEPA. Wybór rodzaju przelewu Urząd Skarbowy bądź ZUS pozwala na kontrolę bądź wprowadzenie dodatkowych parametrów, które są dedykowane dla przelewów realizowanych do tych instytucji. Rodzaj przelewu wypłata gotówki pozwala na przesłanie polecenia wypłaty dla odpowiednio identyfikowanej osoby w dowolnym oddziale banku. EasyBanking oferuje również obsługę przelewów płacowych. W przypadku, gdy system HR jest osobną instalacją, istnieją dwie drogi. Instalacja rozszerzenia EasyBanking bezpośrednio na systemie HR i obsługa wyłącznie przelewów płacowych, bądź przesyłanie danych z systemu płacowego do systemu ERP i ograniczenie dostępności użytkowników do wybranych rodzajów przelewów poprzez obiekty autoryzacji utworzone w ramach EasyBanking. Te obiekty autoryzacji pozwalają również na ograniczenie uprawnień użytkownika do poziomu wyświetlanych informacji.
Transakcja płatności składa się z trzech poziomów. Poziom pierwszy, widoczny obecnie na ekranie, najbardziej ogólny, jest to poziom paczek płatności. Kolejnym poziomem jest poziom przelewów składających się na daną paczkę, a poziomem najniższym poziom dokumentów, dla których wygenerowany został pojedynczy przelew. Obecnie widzimy poziom najwyższy, poziom paczki płatności, na którym widoczna jest data wykonania przebiegu płatności, identyfikacja paczki, także sumaryczna kwota paczki w walucie lokalnej oraz w walucie dokumentu. W kolejnej kolumnie ilość przelewów składających się na paczkę, ilość faktur, dokumentów, dla których generowana jest płatność, a także status autoryzacji, który w przypadku implementacji funkcji autoryzacji płatności z poziomu systemu SAP informuje nas, czy paczka płatności została przesłana do autoryzacji, odrzucona, czy częściowo bądź kompletnie zatwierdzona. Kolejna kolumna, czyli status SAP, informuje nas o tym, czy płatność została wysłana z systemu SAP do systemu bankowego, czy została odrzucona z przyczyn technicznych, bądź czy płatności zostały usunięte. Status przelewu jest zbiorczym statusem dla paczki, który informuje nas, czy przelewy znajdujące się w danej paczce zostały przyjęte bądź zrealizowane w systemie bankowym lub czy przelewy zostały anulowane lub odrzucone. Możliwa do edycji data wykonania przez bank pozwala nam na sterowanie datą realizacji płatności w systemie bankowym. Przejście do poziomu przelewów następuje poprzez dwuklik na danej paczce i pozwala nam na kontrolę oraz edycję parametrów, które normalnie wprowadzane są po stronie systemu bankowego. Dla przelewów zagranicznych jest to tryb wykonania przelewu, czyli czy przelew ma zostać wykonany w trybie zwykłym, pilnym czy ekspresowym. Wskazanie rodzaju podziału kosztów, czy są to koszty dzielone, czy koszty pokrywa odbiorca czy zleceniodawca, a także oferuje nam możliwość wskazania rachunku, który będzie obciążony kosztami za realizację przelewów zagranicznych. W przypadku przelewów krajowych mamy możliwość wskazania, że przelew ma zostać zrealizowany jako sorbnet w przypadku płatności poniżej miliona.
Poziom przelewów zawiera również informacje o kwocie pojedynczego przelewu, a także o danych odbiorcy płatności. Dwukrotne wklikanie się w dany przelew pozwala nam na przejście do listy dokumentów, które są płacone za pomocą tego przelewu. Z kolei wklikanie się dwukrotne w numer dokumentu powoduje płynne przejście do standardowego podglądu dokumentu w systemie SAP, a dalej umożliwia przejście do pozycji dokumentu oraz do danych podstawowych dostawcy. Z poziomu płatności, z poziomu paczki płatności EasyBanking oferuje nam również możliwość usunięcia danej płatności z paczki. Po zaznaczeniu paczki, a następnie zaznaczeniu opcji usuwanie płatności, EasyBanking pozwala nam na usunięcie zlecenia płatniczego bądź wycofanie rozliczenia i storno dokumentu rozliczeniowego w przypadku, gdy płatności przechodzą przez konto środków pieniężnych w drodze. Usunięcie zlecenia płatniczego bądź wycofanie rozliczenia i storno dokumentu rozliczeniowego powoduje zmniejszenie sumarycznej kwoty paczki, a także zaznaczenie dla paczki płatności, że zlecenie płatnicze zostało usunięte, a także wskazanie numeru usuniętego zlecenia, dane użytkownika, który zlecenie usunął, oraz datę i godzinę usunięcia.
Po edycji i kontroli parametrów wprowadzonych dla danej paczki płatności, w przypadku implementacji funkcji autoryzacji płatności mamy możliwość wysłania paczki do zatwierdzenia bądź bezpośrednią wysyłkę do systemu bankowego. Wysłanie paczki płatności do zatwierdzenia odbywa się poprzez zaznaczenie danej paczki, zapisanie danych, co powoduje zmianę statusu autoryzacji i dodanie paczki do listy płatności oczekujących na autoryzację. Lista paczek oczekujących na autoryzację znajduje się w odrębnej transakcji. Po przejściu do dedykowanej transakcji i wprowadzeniu odpowiednich parametrów na ekranie selekcji widzimy listę paczek, które oczekują na zatwierdzenie. Osoba autoryzująca ma możliwość przeglądu przelewów znajdujących się w danej paczce płatności, a następnie jej odrzucenie bądź zatwierdzenie. Zaznaczenie paczek do zatwierdzenia oraz zapisanie danych powoduje automatyczne uruchomienie zewnętrznego oprogramowania wybranego podmiotu świadczącego usługi certyfikacyjne w zakresie podpisu elektronicznego. Wybór takiego podmiotu jest uzależniony od decyzji firmy. EasyBanking natomiast może połączyć się z dowolnym oprogramowaniem zewnętrznym. W takim osobnym oprogramowaniu składany jest podpis kwalifikowany dla dowolnej ilości paczek. Następnie dane są zapisywane przez użytkownika autoryzującego paczki i są możliwe do wysyłki do systemu bankowego bezpośrednio do realizacji. W przypadku implementacji funkcji autoryzacji przelewów podpisem kwalifikowanym oferujemy również możliwość automatycznego wysyłania powiadomień mailowych na adresy e-mail użytkowników zdefiniowanych w konfiguracji o określonej porze dnia bądź bezpośrednio po wysłaniu danej paczki płatności do autoryzacji przez użytkownika w transakcji płatności.
Przed wysłaniem danej paczki płatności do systemu bankowego EasyBanking oferuje również możliwość kontroli danej paczki poprzez jej zaznaczenie i naciśnięcie przycisku Kontrola płatności. Kontrola płatności umożliwia wylistowanie wszystkich możliwych błędów dla danej paczki płatności, które mogą być następnie zlikwidowane przez użytkownika i zapobiec odrzuceniu paczki po stronie systemu bankowego. Sama wysyłka paczki płatności odbywa się poprzez jej zaznaczenie, a następnie wysłanie do banku. Otrzymujemy następnie komunikat o prawidłowej wysyłce bądź o błędach, jeżeli one wystąpią. Paczka przesłana do autoryzacji bądź paczka niezatwierdzona wysłana do systemu bankowego są blokowane do edycji przez użytkownika. Również pola dostępne na poziomie przelewów bądź na poziomie paczki, to czy są one widoczne dla użytkownika, możliwe do edycji bądź jedynie możliwe do wyświetlania, jest definiowane dowolnie za pomocą statusów pól w konfiguracji, a dostęp do poszczególnych poziomów jest możliwy do ograniczenia za pomocą obiektów autoryzacji utworzonych w ramach EasyBanking. Transakcja płatności, oprócz faktu, że umożliwia bezpośrednie wysłanie płatności do systemu bankowego, jest również bardzo przydatnym raportem listującym wszystkie płatności, które są realizowane przez jednostkę bądź planowane do realizacji w najbliższym okresie, niezależnie od tego, z jakiego banku płatności są generowane, bądź z jakiego rachunku lub w jakiej walucie. Standard SAP takiego raportu nie oferuje. W EasyBanking natomiast można paczki płatności dla danego zakresu dat dowolnie filtrować, sortować bądź sumować częściowo. Można także taką listę paczek wraz ze statusem ich realizacji eksportować do pliku Excel.
Zaznaczanie paczek do autoryzacji bądź do wysyłki do systemu bankowego jest możliwe również zbiorczo, co jest bardzo przydatną opcją w przypadku dużej ilości realizowanych przelewów. Płatności realizowane za pomocą EasyBanking bądź za pomocą pliku powracają następnie na wyciągu bankowym. EasyBanking oferuje pobieranie wyciągów bankowych bezpośrednio z systemu bankowego, a następnie ich automatyczne wprowadzanie bądź księgowanie po stronie SAP. Transakcja dla pobierania wyciągu bankowego zawiera identyfikację banku oraz ID konta, datę dla wyciągu bankowego lub jego numer, a także oferuje możliwość w momencie pobierania wyciągu bankowego zapisania go w pliku PDF w katalogu lokalnym bądź w katalogu sieciowym. Wyciąg bankowy generowany jest w trybie online. Zawiera informacje o numerze wyciągu, dacie wyciągu, rachunku, dla którego wyciąg jest generowany, o saldzie otwarcia, kwotę poszczególnej pozycji, nazwę kontrahenta, szczegóły płatności, a także saldo zamknięcia, kod identyfikujący operację bankową oraz ID instrukcji, które stanowi unikalną identyfikację dla każdej pozycji wyciągu. Księgowanie wyciągu bankowego polega na sczytaniu danych pobranych z systemu bankowego, a następnie wprowadzeniu ich do odpowiednich tabel w systemie SAP, co umożliwia użytkownikowi Edycję pozycji z wyciągu w standardowej transakcji, w transakcji FEBA. Istnieje możliwość ręcznego generowania i księgowania wyciągów bankowych bądź automatyzację pobierania takich wyciągów poprzez ustawienie tak zwanego zadania w tle i pobierania uruchamiania programu o określonej godzinie w ciągu dnia i następnie edycji wyciągu przez użytkownika. Wyciąg pobrany z systemu bankowego, jak wspomniałam, może być również zapisany bezpośrednio do pliku PDF. Taki plik PDF, który został pobrany w momencie wygenerowania pozycji wyciągu, zapisany został lokalnie na dysku. Jest to oficjalny dokument wystawiany przez bank. Oprócz automatycznego pobierania i wprowadzania bądź księgowania wyciągów bankowych, EasyBanking oferuje również pobieranie i księgowanie pozycji intraday. Odbywa się to poprzez automatyczne pobieranie pozycji o określonej godzinie w ciągu dnia, wprowadzanie i obróbkę poprzez użytkownika w standardowej transakcji, a następnie kolejnego dnia w momencie wystawienia poprzez bank wyciągu bankowego sprawdzenie, weryfikację i kontrolę pozycji pobranych w ciągu dnia, ich porównanie z wyciągiem bankowym, uaktualnienie salda otwarcia oraz zamknięcia i następnie weryfikacja pozycji intraday poprzez wyciąg bankowy umożliwia pobieranie dalszych pozycji intraday w ciągu dnia. Kolejnym raportem oferowanym w standardzie EasyBanking jest raport historii operacji. W dedykowanej transakcji dla danego rachunku i określonego zakresu dat Możemy wyświetlić listę wszystkich operacji, które miały miejsce na rachunku. Takie operacje możemy również dowolnie filtrować, sortować bądź sumować częściowo, jak również wyeksportować taki raport do pliku. Dane w raporcie historii operacji możemy wyświetlić dla takiego zakresu dat, dla jakiego przechowuje je system bankowy. I są to ostatnie 2 lata. Kolejnym raportem oferowanym przez EasyBanking jest raport sald na rachunkach bankowych. Raport salda można uruchomić dla dowolnego zakresu rachunków w ramach danego banku oraz wskazać rodzaj salda, który chcemy wyświetlić. Dzięki raportowi sald kont możemy w danej chwili pobrać stan środków na rachunku. Co ważne, EasyBanking oferuje nam dodatkowe możliwości, jest bardzo przyjazny dla użytkownika i pozwala nam w sposób przejrzysty wylistować wszystkie płatności, których dokonuje jednostka. Jednak co warte zaznaczenia, EasyBanking nie likwiduje możliwości generowania płatności w pliku ani importu wyciągów również w formacie pliku. Pliki płaskie nadal mogą pozostać alternatywnym rozwiązaniem bądź rozwiązaniem awaryjnym, który może być wykorzystany w przypadku awarii web service. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zachęcam do zadawania pytań.